Wczoraj z wizytą do Gimnazjum nr 1 w Bolesławcu udali się trzej piłkarze Zagłębia Lubin. Trochę młodszych kolegów i koleżanki odwiedzili Arek Woźniak, Adrian Błąd i Adrian Rakowski. Trudno powiedzieć, komu bardziej do gustu przypadła wizyta w szkole. Doskonale bawili się uczniowie wspomnianej placówki, a zawodnicy Zagłębia przyznali, że bardzo miło spędzili tam czas.
No i dzisiaj naprawdę się nalataliśmy, graliśmy dwa mecze z dzieciakami, następnie był konkurs rzutów karnych i strzałów w poprzeczkę. Porozdawaliśmy nagrody, które przywieźliśmy, myślę, że dzieciaki są zadowolone.
Nie obyło się bez konkursów z nagrodami, do wygrania były oczywiście gadżety Miedziowego Klubu. Punkt kulminacyjny spotkania stanowiły mecze rozgrywane pomiędzy kibicami z Bolesławca a przedstawicielami Zagłębia Lubin. O emocjach, które towarzyszyły tym piłkarskim pojedynkom, można śmiało powiedzieć ekstraklasa.
No fajnie, mam zamiar oglądać więcej meczy Zagłębia. Nie, fajnie było. No, bardzo przyjemne. Się z nimi spotkałem. Mogłem z nimi porozmawiać.
Choć Arka i jego kolegów nie trzeba było specjalnie namawiać do udziału w spotkaniu z kibicami, to po samej wizycie piłkarze przyznali, że chętnie odwiedzą kolejne szkoły i zawsze można na nich liczyć, kiedy pojawią się następne zaproszenia.